Witajcie, pojawiło się mnie chwila czasu, misiek skończony i dzisiaj wieszamy kolejne rojłapki. Dzisiaj tu wydaje mi się, że jest nawet ostatni dzień, ponieważ tak, rojłapki stoją na miejscu. Zobaczcie, co się dzieje. To oznacza, że już szukają sobie miejsca do, e, do zasiedlenia się. Natomiast e, jeszcze jeden temat, jak blisko wieszamy rojłapki. Jak wiemy, że w zeszłym roku złapaliśmy rojłapkę w, na przykład w tam, w, w, na jednym miejscu, to uwierzcie mi, że można wieszać dziesięć dwadzieścia metrów dalej. To oznacza, że tam roje będą, czy w jedną, czy w dwie. To nie, nie o to chodzi, to oznacza tylko to, że są drogi, którymi roje chodzą. Natomiast e, temat jest tego typu, że jeżeli pierwszy rok wieszacie osiemset kilometrów, tak samo wysokość. Ja już mówiłem o tym nieraz, aczkolwiek jak ktoś jest po zabiegu, jak ktoś ma już ponad sześćdziesiąt lat i nie chce mu się łazić, a jednak to mu się chce połapać te roje, wysokość rąk, powiesił, schował, jest gicior. Eee, no co, no jeszcze raz zobaczymy. Słuchajcie, po prostu chodzi o to, że ja posmarowałem wszystkie wabikiem, bo wszystko przygotowałem i pomyślałem, że a niech se przygotuję wcześniej, żeby po prostu mieć gotowe. No i spowodowałem to, że teraz na podwórku są setki pszczół. Także tak to wygląda. Co jeszcze? Jedna rojłapka na pewno zostanie tutaj. Pszczoły aktywnie oblatują miejsca, w którym stoi mój chytry wabik. Jeszcze nie jest to sprawdzona metoda, a jeśli się okaże, że będzie sprawdzona, to, e, to na pewno będę chciał robić tego więcej. Podzielić się z wami, że tak powiem, mm, składem tego, że też będziecie mogli sobie robić sami. Jedna rojłapka na pewno zostanie w tym miejscu. Tu stoi na razie, ale zostanie w tym miejscu. Dobrze kojarzycie to miejsce. W zeszłym, czy dwa lata temu, czy w zeszłym roku tutaj wszedł na podwórku rój. E, dlatego postanowiłem, że jednak zostawię mm, ją, e, żeby po prostu zobaczyć, czy, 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 czy coś przyleci, czy nie. Ale tutaj jest po prostu niesamowity widok. Normalnie tak jakby, tak jakby ule tutaj stały czyjeś, nie?
Wiecie, o co chodzi. Więc bardzo łatwo przegapić, nie wiem jak u was, ale na Dolnym Śląsku, we Wrocławiu cały przyszły tydzień będzie, będzie padało. A to oznacza, że na przyszły poniedziałek, tam kiedy się skończy deszcz, można się spodziewać dużo rojów. Jeszcze raz na miśka spójrzcie. Ładny, poskończyłem. Eee, można będzie spodziewać się dużo rojów i na pewno dużo rojów będzie. Łapcie, ja też będę łapał. Jak złapaliście, nie zapominajcie o mnie, wyślijcie mi na WhatsAppa jakiś film. I ja go dodam po prostu na YouTube'a i będziemy wszyscy oglądali nasze osiągnięcia. Więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego życzę i łapiemy roje.